Ktoś mi w końcu powie, co się stało? Przez telefon nic nie powiedziano mi, poza tym, że był wypadek. Córkę mam w szpitalu, to ty kierowałeś tamtym busem? Mów pomału.
Mam tu być spokojny jak ten pieprzony monument, skoro wiem, że nie trafi do ciebie żaden mój argument już. Wydany wyrok, nie dadzą mi się obronić, spowodowany wypadek, telefon chowany w dłoni.
Tamtego wyroku jeszcze nikt nie wydał. O żadnych argumentach mówić nawet nie zaczynasz. Powiedz, jak wygląda twoja strona, bo moja jest taka, że Basia została potrącona.
W nieustannym ruchu jestem, co chwilę nowe miejsce. Gonimy szczęście po tym zadymionym mieście. Wybierałem numer, miałem mówić będę wreszcie. Ona wpadła mi pod koła, to nie było przejście.
Po hamowaniu widać, że była na pasach. Jakbyś się czuł jako tata, jak ci kłamią w twarz. Jesteś w tarapatach. Mać, przepraszam, nie wiem, co zrobić mam już. Chciałbym cofnąć czas.
Nie jestem na twoim miejscu, ty na moim też nie. Ile szlugów zatrzyma mi trzęsące się ręce. Już mówisz, że on kłamał, zaraz dodasz miał w planach. Jak się cofa czas, proszę powiedz, jak to działa.
Sorry, dosyć tych oskarżeń. Wiem, że nie chciałeś, młody, po prostu się martwię. Mam ochotę porozwalać wszystkie telefony. A propos, możesz dać zadzwonić? Mój pada właśnie.
Rzuciłem telefonem krucha moim w nerwach gdzieś. Minęła chwila, dopiero nic nie pamiętam jest. Potrzebny moment mi, muszę złapać oddech. Idę do sklepu obok kupić szlugi, mam tu drobne.
Będzie dobrze, to zlepek głupich słów.
Czasu nie cofnę, nie cofnę tej krzywdy już. Zatrzymałem się na tym pytaniu.
Pytań jest sporo, szkoda, że Basia w szpitalu już. Będzie dobrze, to zlepek głupich słów.
Czasu nie cofnę, nie cofnę tej krzywdy już. Zatrzymałem się na tym pytaniu.
Pytań jest sporo, szkoda, że Basia w szpitalu już.